Już za chwilę, już za moment, już w tę niedzielę od godziny 12 do późnego popołudnia będzie nad zalewem się działo. Będzie ekstremalna przeprawa i dla dzieci, i dla dorosłych. Będzie pokaz fajerwerków, będzie też coś do jedzenia i
Rozstawimy dmuchańce dla najmłodszych, park trampolin. Naprawdę serdecznie zapraszamy. Wata cukrowa, popcorn, pokaz fajerwerków. To wszystko w niedzielę 14 października nad zalewem.
zapraszamy, bo warto, a gwiazdą wieczoru będzie...
Karolina Szkiłądź, półfinalistka programu Mam Talent. Zapraszamy także na kino samochodowe. Będą to dwa filmy wyświetlone o zmroku. Także będziemy mogli podziwiać pokaz fajerwerków.
Drodzy Państwo, warto tu być, warto tu przyjść i warto spędzić fajnie cały dzień i popołudnie. Zapraszamy.
Serdecznie na piknik rodzinny.